Mistrzu, nie wspomógłbyś dobrych ludzi, brakuje nam do kuferka.
No bo my tu koledzy po fachu. Wy się, mistrzu, Wiedźmin, nie? A my obaj rzeźnicy. Wy szlachtujecie i my szlachtujemy.
Tylko Wiedźminom płacą więcej, bo tej wioski całe się zrzucają i możni grosza nie szczędzą.
Najwyraźniej trafiałem na złych możnych i niewłaściwe wioski.
No nie daj się prosić, mistrzu! Wszak Wiedźmini pomagają ludziom w potrzebie.
Jak chleje tyle, to może go zostawisz.
Bardziej wam pomogę, jeśli nic wam nie dam. Przepuśćcie mnie.
No, mistrzu! Wy lepiej ważcie słowa. To żeśmy po jednym fachu jeszcze nie znaczy, że wam wszystko wolno.
Ty cichaj, biedy nam napytasz, przecież to Wiedźmin.
Zejdźcie mi z drogi.
A nie zejdziemy.
Ja zejdę.
A mnie nikt rozkazywał nie będzie. Wiedźmina też moresu mogę nauczyć.
Co? Przeszła ci ochota?
A wystarczy, mistrzu! Już żem zrozumiał.
Idźcie do domu, nic tu po was.
Tak, zatruć pewnie.
Dość mam tego wszystkiego.
Ta dama ma chyba dość waszego towarzystwa.
Dama? Jaka dama? Nie widzisz jej uchów? Toć to elfka, a elfy wiadomo, zawsze coś knują.
Nic nie knuję, przysięgam, idę tylko po wodę.
A w co ją nabierzesz? Gdzie masz wiadro, ha?
Czemu nie powiesz prawdy?
Jak to czemu? Bo to nie ludź, a one kłamstwo we krwi mają.
Niech cię nie zwiedzie jej gładka buźka, Wiedźminie. Z wierzchu elfy są piękne jak obrazek, a w środku plugastwo najgorsze. Tfu!
Zostawcie ją.
A jakim prawem chcesz nam rozkazy dawać, co?
Chodź, Radko, bo dla Wiedźmina zabić to jak okiem mrugnąć.
Możesz odetchnąć. Już po wszystkim.
Po wszystkim? Może dla ciebie. Pójdziesz sobie, a ja tu zostanę. I oni też.
Na to już nic nie poradzę.
To po co się wtrącałeś? Przecież nie przegnałeś tych prostaków ze względu na mnie, tylko na siebie. Chciałeś się poczuć sprawiedliwy i szlachetny. Rycerz na pieprzonym białym koniu. Mam rację, prawda? Idź już, Watgern. I zapamiętaj, nie chcemy twojej litości.
Żeby...
Co tu się dzieje?
Gówno, wynoś się!
Ona nie ma ochoty z tobą rozmawiać.
Poradzę sobie.
Milcz!
Mogę się go pozbyć.
Nie rozumiem. To jest część scenariusza?
Jakiego scenariusza?
Nie psuj nam zabawy, dobra?
Nie, no zupełnie wybił mnie z klimatu.
W takim razie nie przeszkadzam, ale znajdźcie sobie jakieś ustronne miejsce.
Miałem wtedy...
Poczekaj chwilę, Wiedźminie. Jestem ciekawy, dlaczego wziąłeś wolne akurat tej nocy, kiedy skurwiel próbował mnie zabić.
Przypadek! Byłem w burdelu, są świadkowie!
Wierzę, że znalazłeś sobie świadków. Nie wierzę natomiast w przypadek. Wiesz co? Chujowa jakaś ta rozmowa. No, nie klei się. Weźcie go, chłopcy, i wy z nim pogadajcie. Chcę wiedzieć, gdzie jest skurwiel.
Nie zdradziłem cię! Nie, nie! Ja nic nie wiem!
Pomożesz mi znaleźć Juniora?
Zaraz poślę moich chłopaków do miejscówek skurwiela, ale nie pogardzę wiedźmińską brzytwą. Poprowadź moich ludzi na wojnę z Juniorem i wywlecz go z jego nory. Obaj na tym skorzystamy.
Skurwiel nie może zginąć, dopóki z nim nie porozmawiam.
Moi chłopcy są trochę wyrywni, więc sam musisz tego przypilnować.
Zgoda.
Podejrzewam, że skurwiel ukrywa się w kasynie w Złotej Dzielnicy lub gdzieś w pobliżu areny pod Okrawkami. Tam będą czekali moi ludzie. Znajdźcie go.
Walczyłeś kiedyś z Wiedźminem? Co się stało?
Oni. Oni.
Hej, zaczekaj!
Na przodku deszczu nie uświadczy.
Ten siwy!
Brać go! Ubiję jak psa. Nie właźcie mu pod miecz!
Nie róbcie mi krzywdy!
Kończmy to.
Psa mać!
Mi krzywdy!
Ratujcie!
Jesteśmy gotowi. Geralt Reed.
Gotowi?
Się wie, na twój znak wchodzimy.
W takim razie ruszajmy.
Tfu! Będzie tutaj o robotę, Wiedźminie.
Ej ty, do ciebie mówię, w butach ci nie chlupie?
Ty, durniu! Kurwa wyobrażasz?
Dość tego! Trzeba się tu rozejrzeć.
Spróbuj ze mną, fiucie! Klątwy, kurwa! Spróbuj ze mną, fiucie! Psi synu!
Walczyłeś kiedyś z Wiedźminem?
Ładne brzytwy. Bo w kopalni jak na wojnie. Tu coś jebnie, tam pierdolnie.
Spróbuj ze mną, fiucie!
No dalej!
Ale cię skatowali. Ej, słyszysz mnie? Żyjesz?
Nie dobijaj.
Nie mam takiego zamiaru.
Coś ty za jeden. Słyszałem jakieś wrzaski z dołu.
Już wszystko w porządku.
Pomożesz mi?
Jak się nazywasz?
Rico. Rico Meyersdorf.
Co tutaj robisz?
<laughs> A jak myślisz? Siedzę sobie. Dobra, już nie cwaniakuję. Złapali mnie, bo sądzili, że jestem szpiclem Bedlama.
A jesteś?
Tak jakby.
Więc czego się tak jakby dowiedziałeś?
A skurwiel skumał się z Eredańczykami. Nie rozumiem dokładnie, o co chodzi, ale trzyma z nimi. I tyle. Nic więcej nie wiem.
Nie ufam ci.
Powiedziałem ci wszystko, co wiem. Przysięgam.
Na razie zostaniesz tutaj.
Przemyśl to jeszcze. Jeszcze nie jest za późno, słyszysz?
Ciekawe, czy Dijkstra wie o tym, że Junior dogadał się z Redańczykami.